Założę się, że każdy z was chociaż raz usłyszał taką teorię, że gdybyśmy mieli w reprezentacji samych Lewandowskich tego typu piłkarzy, to byśmy z reprezentacją w końcu coś wygrali. Dzisiaj te słowa wziąłem trochę zbyt na poważnie i stworzyłem całą drużynę samych Lewandowskich. Zaraz zobaczycie, o co chodzi, ale przed tym ważne. Dziękuję wam za wbicie pięćdziesięciu czterech tysięcy na kanale. Dzięki temu, jak obiecałem, jest niesamowity specjal, czyli... Już? Pokrzam. Na pięćdziesiąt pięć tysięcy zrobię coś innego. I tutaj macie ostatni wynik łapkowy. Zacznijmy w końcu odcinek. A czemu mam kaptur na głowie? Nie mam pojęcia, ale tak se nałożyłem i uznałem, że jest spoko. Szukasz sprawdzonych coinsów do futa? Na supercoinsy kropka p l trwa właśnie promocja, dzięki której z kodem FREEZE dostaniesz dziesięć procent zniżki. Do tego zakup coinsów to szansa na wygranie jednej z trzech nowych nagród. Sprawdź też dwa dodatkowe konkursy, w których możesz wziąć udział totalnie za darmo. Więcej informacji w opisie filmu. Polecam. Jeszcze jedna rzecz. Dziękuję bardzo TheFoxowi, który mi dał konto do FIFA na P C, bo inaczej bym tego odcinka nie zrobił, więc serduszka na czacie. Serduszka na czacie dla TheFoxa. Dobra, to mamy Fifkę i jak sami widzicie, mamy cały skład Lewandowskich. Lewandowski na napadzie, Lewandowski w pomocy, Lewandowski w obronie, Lewandowski na bramce i nawet Lewandowski siedzi teraz w twojej piwnicy i czeka z nożem. Dobra, i zobaczymy sobie, jak cała drużyna Lewandowskich sobie poradzi. Jakbyście chcieli więcej takich filmów, to oczywiście piszcie propozycje, może cały skład Ronaldo albo mecz pomiędzy całą drużyną Ronaldo a Messi. To by było ciekawe. Piszcie pomysły, może ktoś ma jakiś kreatywny pomysł. Mamy całą drużynę Lewandowskich, jak sami widzicie, i jedyny mankament taki jest w tym odcinku. Nie ma tych miniaturek twarzy zawodników. Jak sami widzicie, Lewandowski wiadomo jest, a na przykład Lewandowski na S P O to jest Miller. I tak ze wszystkimi zawodnikami jest. Statystyki, jak sami widzicie, no się nie różnią u nikogo. Wszyscy mają te same statystyki. Tutaj też, tutaj też, tutaj też. No po prostu wszędzie. Przesymuluję pierwszy sezon, zobaczymy, czy mnie zwolnią. Jak mnie zwolnią, to będziemy po prostu yy, patrzeć na tę drużynę z perspektywy innej drużyny. No i co? Po czterech chyba miesiącach zwolnili mnie. Nie, więcej nawet. No trochę posiedziałem w tym klubie, ale niestety koniec mojej przygody w Bayernie, nawet nie udało się przesymulować jednego sezonu. Dobra, mamy koniec sezonu, jak sami widzicie, czerwiec, więc koniec sezonu. Zobaczymy, na którym miejscu zakończyła drużyna Lewandowskich i zobaczymy, czy sama drużyna Lewandowskich faktycznie coś by zmieniła. No póki co widzimy, że w top sześć ich nie ma. No raczej tego się spodziewałem, ale zobaczymy, czy chociaż się utrzymali. No ale jak ostatni mecz przegrali z Stuttgartem trzy do zera. O kurde. <laughs> No nie wiem. Dobra, zobaczymy. Dziesiąte miejsce nie ma, jedenaste nie ma, piętnaste nawet nie ma. Dobra, spadli już na sto procent. Dobra, byli totalnie na końcu, zdobyli co prawda trzynaście punktów, trzy zwycięstwa. Jezu, ktoś się totalnie ośmieszył. Jak można przegrać z drużyną, która nawet nie ma bramkarza? Ciekawe, z kim wygrali w ogóle. Czy jestem w stanie to zobaczyć? No, z Borussią. Co? Ze wszystkich drużyn zremisowali z Borussią?
Tu było blisko z... A, Mainz, a oni byli przedostatni. To ma sens. Arminia Bielefeld przegrała z y, całą drużyną Lewandowskich. O, tutaj wygrali z Hoffenheim, więc jeszcze jedna drużyna, z, z którą wygrali. Hoffenheim którym był? W top osiem. Jestem ciekaw, jakim składem wyszli na tym meczu, jak przegrali. Powiem wam, że nie mogę tego znaleźć. Nie mogę znaleźć... O, mam! F C Köln. Zobaczmy sobie Puchar Niemiec, jak tutaj poszło. O, i z Eintrachtem Frankfurt udało się wygrać trzy do dwóch. Raczej wiemy, kto zdobył bramkę. No zobaczmy sobie dalej. No tutaj z Borussią Mönchengladbach sobie nie poradzili, ale dwie bramki strzelili. No w sumie ta drużyna powinna być nastawiona na strzelanie bramek, bo no mają samych napastników. W Lidze Mistrzów grupa... Okej. <laughs> Okay. W grupie z Atletico, Lokomotiv Moskwa i Salzburgiem, no nasza drużyna Lewandowski zdobyła okrągłe zero punktów. Mieli dziesięć straconych bramek, tylko dwie strzelone, no i bilans minus osiem. Co można zobaczyć jeszcze? Statystyki zawodników. O. Zobaczmy, czy jest tu gdzieś jakiś Lewandowski. Nie ma. <laughs> Szybka odpowiedź. No po prostu nie ma. W asystach jest? Nie. Teraz zobaczmy sobie na transfery, bo może kogoś kupili. To będzie ciekawe. Lewandowski, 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 Lewandowski. A kto to? A, to ten napastnik młodziutki, dobra. Jak sami widzicie, no Bayern póki co nikogo nie kupił, więc dalej grają samymi Lewandowskimi. A zobaczmy jeszcze, czy jakiś Lewandowski odszedł z klubu. O, jeden Lewandowski zmienił klub, patrzcie. Lewandowski, lat trzydzieści jeden, przeszedł do Manchesteru United za sto szesnaście milionów. A jeszcze jakiś Lewandowski przeszedł? Raczej nie. Nie no, więcej Lewandowskich nie ma, no. Jeden Lewandowski opuszcza klub, no i przeszedł właśnie do Czerwonych Diabłów. Dobra, teraz sobie dopiero uświadomiłem, że w sumie reprezentacja Polski nie musi koniecznie powołać samych Lewandowskich. No tak może być. Tego nie przewidziałem. No nie, tak nie zadziałało, tak jak myślałem. Myślę, że trzech Lewandowskich dostało powołanie, bo jakby to inaczej wyglądało, na pewno dostało. Pewnie Milik i Piątek nie dostali przez to powołania, bo jest trzystu Lewandowskich innych, więc myślę, że mieli małe szanse, żeby dostać powołanie od Brzęczka, chociaż tym gościem nie wiadomo. Koniec drugiego sezonu. Zobaczmy sobie, jak poradziła sobie drużyna Lewandowskich. Myślę, że zaczniemy sobie od tabeli, no bo co innego w sumie zobaczyć. Druga Bundesliga, zobaczmy. Hmm, tego się nie spodziewałem za bardzo. Ej, to jest naprawdę dziwne. Jak sami widzicie, drużyna Lewandowskich jest na pierwszym miejscu. Wcześniej sobie nie radzili z Mainz, a teraz wygrali całą tą ligę? Jak to działa? Ej, to jest dziwne. Wyobrażacie sobie, żeby skład samych napastników poradził sobie z drużynami, które mają zawodników na swoich pozycjach? Obojętnie jakie mają overale, ale jest to dziwne. Tylko dwie porażki, sześć remisów, bo komputer chyba im nie może zmienić pozycji. Chyba że porobili transfery. <gasps> No, tak mogło być. To zaraz zobaczymy, czy zrobili jakieś transfery, ale na początku zobaczmy sobie, czy może wygrali Puchar Niemiec. W pierwszej rundzie wygrali z S T Pauli. Dobra, zobaczmy sobie drugą rundę. W drugiej rundzie przegrali z Sandhausen, z zespołem chyba z ich ligi, a całą ligę zdomi- zdominowali. Hmm, Ej, to jest naprawdę ciekawe, czemu tak się dzieje. Dobra, zobaczmy sobie skład teraz yy, właśnie Bayernu, czyli drużyny Lewandowskich. Yy, klikam szuka i zobaczmy, czy coś się zmieniło. Napastnicy. Napastników jest tyle samo, żadnego nie dokupili, co ciekawe, a w pomocy? Aha, a w obronie? Czyli w tej drużynie nic się nie zmieniło, ani... A oni wygrali drugą ligę niemiecką? Jak to działa? Bez żadnego zawodnika, który normalnie gra na bramce, oni wygrali drugą Bundesligę? Jakim cudem? Ej, to jest ciekawe, jestem mega ciekaw trzeciego sezonu, jak tam sobie poradzą. Dobra, zobaczmy sobie historię transferów, czy jakiś Lewandowski zmienił klub. Mamy Lewandowski z wąsem, <laughs> przeszedł do Barcelony za sto pięćdziesiąt jeden milionów. Najwyższy transfer w tym okienku, wiadomo, a żaden inny Lewandowski nie opuścił Bayernu. Dobra, to chyba wszystko sprawdziłem. Ligi Mistrzów nie ma, wiadomo. Strzelców nie mogę zobaczyć. Dobra, przejdźmy sobie do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i zobaczymy sobie, ile Lewandowski dostanie powołanie. No i zobaczmy sobie, jak sobie reprezentacja Polski poradziła właśnie na Mistrzostwach Świata. Grupy wyszła. Drugie miejsce nad Kolumbią i Czechami. Całkiem nieźle, a w jednej ósmej czy odpadli, czy jednak nie bardzo. Przegrali z Belgią. trzy do dwóch byli, było blisko. I teraz jestem najbardziej ciekaw tego, czy jestem w stanie zobaczyć ich drużynę. Ale jestem w stanie, na pewno. Statystyki zespołu. No i dokładnie tak jak myślałem, trzech Lewandowskich dostało powołanie. Ten Lewandowski, nawet nie pamiętam, jak ten zawodnik się nazywa. Ten też nie. Ten to się nazywa Batista Meyer? Możliwe, ale u nas jest to Lewandowski i trzecim Lewandowskim jest... A, ten y, z Marsylii. Quisai, nie wiem jak się to czyta, ale wiadomo, o kogo chodzi. I w sumie najlepiej sobie poradził ten właśnie Batista. Trzy mecze, dwie bramki i elegancko. Patrzcie, nie zagrał żadnego meczu, a zachował cztery czyste konta. O co chodzi? <laughs> No to jest ciekawe. Myślałem właśnie, że inni Lewandowscy dostaną e, szansę, a akurat ci, którzy normalnie byli wypożyczeni do innych klubów w Bayernie. To jest ciekawe. No i właśnie mamy koniec trzeciego sezonu, zbliżamy się właśnie do końca, zobaczymy. Jestem mega ciekaw, czy ten Bayern sobie poradzi w pierwszej Bundeslidze, czy jednak znowu spadną. Nie wiem, zobaczmy sobie, zobaczmy sobie w sumie to od początku. Czekajcie, wyłączę Messengera. Dobra, zobaczmy sobie tabelę Bundesligi. Jak sami widzicie, no na pierwszych miejscach ich raczej nie będzie. No chyba spadli po raz kolejny. Dokładnie tak, wygląda to identycznie. Ty, tym razem mają mniej punktów, bo tylko jedenaście. No jest to dziwne, że w drugiej Bundeslidze są w stanie awansować bez problemu, a w Bundeslidze już totalnie sobie nie radzą i z nikim nie mogą wygrać. Znaczy tam wygrali z dwiema drużynami, ale no tak czy siak, no słabo. To zobaczmy sobie puchar właśnie Niemiec, D F B Pokal. No w drugiej rundzie już przegrali z Freiburgiem. W pierwszej Bundeslidze każdy sobie radzi ze składem ze samymi napastnikami, a w drugiej Bundeslidze już nikt sobie nie radzi ze składem bez bramkarza, bez obrony i nawet bez pomocy. Nie wiem, nie rozumiem. Na napadzie zobaczmy, czy jest może jakiś nowy napastnik. Jest! Marcin Mokwa, Polak. Jest to chyba regen jakiegoś Lewandowskiego naszego.
Nie wiem którego, ale któregoś. Czy mamy pomocnika w składzie? Nie mamy. Obrońcę? Nie. A bramkarza? Też nie. Czemu oni nie kupują nikogo? Jaki jest w tym sens? Zobaczmy sobie, czy jakiś Lewandowski odszedł z drużyny Lewandowskich i dokładnie tak. Lewandowski numer któryś przechodzi do Liverpoolu za sto dziewięćdziesiąt dwa miliony i sto tysięcy. dwudziestosześcioletni, a Lewandowski dwudziestosiedmioletni przechodzi za sto osiemdziesiąt jeden do Manchesteru City. Dokładnie tak, więcej Lewandowskich nie opuściło klubu. Jestem ciekaw, który zakończył karierę, ale myślę, że to ten Martinez, bo on, on chyba jest najstarszy. Tak mi... Albo Neuer. Też mógł być to Neuer. Ciekawe, ile razy dzisiaj powiedziałem Lewandowski albo Lewandowski. Myślę, że dość sporo. Wchodzimy już do sezonu czwartego, ostatniego. Cztery sezony, jak na taki odcinek to będzie spoko. Jak nie, to napiszcie w komentarzach i na przykład jak będziecie chcieli więcej takich odcinków, że kogoś kopiuję, jak to brzmi. Dobra, to wiecie, o co chodzi, piszcie, czy chcecie więcej takich odcinków, jak nie, to nie, a jak chcecie, to spoko. E, dobra, i mamy koniec czwartego sezonu, jak się nie mylę. Zobaczmy sobie, jak Bayernowi poszło w drugiej Bundeslidze, jak znowu awansowali, to ja nie wiem, jak dokładnie to działa, że w pierwszej Bundeslidze nie są w stanie się utrzymać, a w drugiej nie są w stanie się nie utrzymać. Nie, co ja powiedziałem? A w drugiej Bundeslidze nie są w stanie nie awansować. Znaczy jeszcze nie wiem, zobaczymy teraz, ale coś czuję, że może tak być. I zobaczmy znowu, jak to się dzieje. Teraz chyba mają mniej punktów niż wtedy, ale jak to możliwe, że teraz są na ma nad Mainz, a w pierwszej Bundeslidze nie. Zobaczmy sobie jeszcze Puchar Niemiec. Może coś tutaj się wydarzyło. A, już w pierwszej rundzie przegrali. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze oczywiście skład ich. Może kogoś kupili w końcu. Myślę, że to byłby całkiem dobry ruch z ich strony. Ale czy na to wpadną? Nie mam pojęcia. Filip Kubica jest posiadany. To znowu jakiś regen Lewandowskiego. O, kupili! Znaczy nie kupili, to pewnie są juniorzy, ale mają w końcu kogoś na obronie. Esio, Reitz, Tobias i Maksymilian Schneider na lewej obronie. A bramkarza dalej nie mają. Bayern normalnie ma sto milionów na transfery i nikogo nie kupuje. Jaki w tym jest sens? No, trzeba też zobaczyć oczywiście historię transferów i zobaczmy sobie, czy jakiś Lewandowski postanowił zmienić klub. Zmienił e, dwudziestotrzyletni zawodnik i znowu przechodzi do Liverpoolu. Po co Liverpoolowi dwóch Lewandowskich? I znowu przychodzi za cenę prawie dwustu milionów. Tamten chyba był trochę tańszy. Coś też w tych okolicach właśnie przychodzi do Liverpoolu. W sumie dwóch takich Lewandowskich na napadzie brzmi smakowicie. Przesymulujemy jeszcze dodatkowy sezon, bo jestem strasznie ciekaw. Jestem strasznie ciekaw tego, czy znowu spadną, czy jednak awansują, znaczy, czy jednak się utrzymają. Chyba że FIFA wcześniej się skraszuje, to wam tego nie pokażę. Gdzie była Polska? Polska w grupie D, wyszli z drugiego miejsca, mieli cztery punkty, tak samo jak Dania i tak samo jak Rosja. A czemu Dania wyszła, a Polska nie, jak mają... Ej, to nie ma sensu. Ej, czemu Dania nie wyszła? Patrzcie. Mają taki sam bilans, tyle samo punktów, tyle samo bramek strzelonych i straconych i jeszcze Dania wygrała z Polską W meczu bezpośrednim. Czemu Polska awansowała, a nie Dania? Znaczy spoko, nic do tego nie mam, ale to nie ma sensu. Dobra, zobaczmy sobie ćwierćfinał. I tutaj Polskę pokarało i odpadli z Hiszpanią. Więc ponownie wychodzą z grupy, ale tam sobie nie radzą. Zobaczmy jeszcze statystyki zawodników. Może ktoś zamiast Lewandowskiego został powołany? Szczerze wątpię. No i sami Lewandowscy. Zobaczmy chociaż czy ci sami. Nie, znowu ci sami. A czemu ci sami? I czemu oryginalnego Lewandowskiego <laughs> nikt nie powołuje? Bez sensu. No i mamy ostatni sezon w dzisiejszym odcinku. Zobaczmy sobie, czy Bayern Monachium w końcu się odbudował z Lewandowskimi w składzie. Odbudował się. Dziewiąte miejsce. Ale mamy piękny koniec odcinka. To jest taki progres gigantyczny. No z Beniaminka dziewiąte miejsce, no coś pięknego. Jak na taką drużynę to serio. Ładny progres. dziesięć wygranych, dziesięć remisów, dwanaście przegranych. Pewnie jakbym sobie przesymulował tak z piętnaście sezonów, to drużyna Lewandowski w końcu by coś osiągnęła, ale no, bez przesady. Dobra, w pierwszej rundzie czy oni będą? Nie. W drugiej rundzie czy oni będą? Będą. Z Unionem Berlin udało się wygrać. W trzeciej rundzie przegrali z Augsburgiem. No ta trzecia runda to zawsze jest koniec dla Bayernu. No niestety, to jest rekord ich w tym odcinku. Zobaczmy sobie oczywiście jeszcze skład właśnie drużyny Lewandowskich. Czy dużo się zmieniło, czy jednak no nie bardzo. Ale teraz jak bez bramkarza taki wynik wykręcili, to ja totalnie nie rozumiem FIFA. Jest Filip Kubica, Piotr Kubica, <laughs> ale Filip Kubica osiemdziesiąt pięć overalla, a Piotr? Nie wiadomo. Starzy Lewandowscy jeszcze są, no ale już mało ich, trochę się wykruszyli. Zobaczmy, czy w pomocy jest Florian Fritz na obronie. O, wydaje mi się, że to może być zawodnik Leicester, wnioskując po koszulce, ale nie wiem, jak ktoś go zna, to napiszcie w komentarzach. I czy najważniejsze, czy mają bramkarza? Mają i to Donnarummę. No i pewnie stąd takie wysokie miejsce. No i dzięki temu drużyna Lewandowskich z bramkarzem, co prawda, w końcu coś działała w tym odcinku. No mamy w sumie przejście jednego Lewandowskiego za dwieście dziesięć milionów. Jakie on ma, miał statystyki? dziewięćdziesiąt jeden, normalny. dwieście dziesięć milionów, najwyższa sprzedaż Lewandowskiego w tym odcinku. No i przeszedł do Chelsea, więc po raz kolejny Lewandowski przychodzi do angielskiego zespołu. Chyba za każdym razem były to angielskie zespoły. Nie, chyba raz do Barcelony jeden przeszedł. Coś takiego kojarzę. Teraz jak jeszcze Bayern był wysoko w tabeli, to możemy sobie zobaczyć ich tutaj, ale widzę, że tutaj niestety nie ma żadnego Lewandowskiego raczej. No naprawdę żaden? O, jest Lewandowski. dwadzieścia trzy, dziewięć bramek na trzydzieści dwa spotkania. A w asystach? Jest! dwudzieste czwarte miejsce, cztery asysty. Ale tutaj z Lipskiem posypało. O kierwa. No i co? To będzie koniec tego odcinka. Jeżeli wytrzymałeś do tego momentu, to bardzo ci dziękuję. Możesz napisać w komentarzach kamień drewniany. Jak ktoś jest nowy i wytrzyma do tego momentu, to już musi zostawić subskrypcję, no jakby inaczej. Zostaw jeszcze lajka. No i co? Zapraszam na Instagrama, którego nie prowadzę, ale kiedy zacznę. Na Discorda zapraszam, na grupę na Facebooku. Piszcie propozycje na kolejne filmy tego typu. No i mówi do was SkyDoom, więc na razie, cześć i czołem. Po!
Mówili mi, że tu bramy niebieskie, kiedy otwierali bramy do piekła. Nie pytaj, co tam, bo dalej niezmiennie zmienia się jedynie kwota za M dwa. Nie pytaj, co tam.